Witam, witam, z tej strony dla was Muszkin. I o zdrowie pytam. Z tej, dzisiaj będzie po prostu ko kolejny dzień przygód na Muszkinówce oczywiście. Tutaj, no, pracownika wynająłem, żeby odwalił robotę za mnie, bo mi się nie chciało. No teraz, może pozdrowienia. Dostaję na pewno Sombra, Sajamin Sombra oraz Kubiksu. I co będziemy dzisiaj robić? Najpierw to my weźmiemy dupę, ruszymy i może ogarniemy te pola. Więc mam tutaj taki ładny agregacik.
Ładne, miłe panie, papierkową kasę tracę często na
Mm, dobra. Kombajnista się nie opieprza, więc jest dobrze. Tu masz pan y, traktorek do, do zabawy.
nawet w poniedziałek.
Y, coś ściemiasz, coś ściemiasz. No. Będzie mnie to na paliwo naciągał. Dobra. W dzisiejszym odcinku dokończymy nasze żniwka. No, no a potem nie wiem, co moglibyśmy zrobić. Na pewno sprzedać ten rzepaczek, bo z kaską nie jest za fajnie. No naprawdę. Przydałoby się coś w tym odcinku zarobić. Tylko nie wiem ile, ile.
Mechanik ze mnie niezły, wszystko porozbieram, gorzej z poskładaniem, bo to grubszy temat.
Dobra.
Umiem w elektrodzie coś tam też pospawać, wolę ciąć szlifierką,
Zawsze musi wystawiać rurę koniecznie, jak jest pełny zbiornik. Musi jakby nie starczył znaczek. Zresztą wszystko mamy rozpisane. Żeby coś było jeszcze widać, żeby coś było jeszcze widać, ale nie.
Ciągle szukam żony, wszystkie nosem kręcą, widząc me gąsiory.
Dobra, nieważne. Jedziemy, wracamy na pole.
Dalsza ich hodowla, żona musi gąsiorów
Naszym New Hollandem. No i chyba wykosimy dalej. Bo naprawdę niedużo nam zostało. A fajnie by było naprawdę coś yy, zarobić dzisiaj, bo mamy gówno, a nie pieniądz. Ogólnie pe pewnie niektórzy są tutaj od tego.
Od Adesiaka. Zwłaszcza ze wczorajszego streama. Jakie tam dymy się działy.
Nieproszone są.
W ogóle jeden mod... Dobra, powiem wam. Jeden moderator. To w ogóle w, w ciągu jednego streama po pięćdziesiąt złotych. O, wracając, bo musiałem zrobić cięcie. Generalnie to jeden moderator okazał się na tyle bogaty, że po prostu najpierw trzy złote wysłał, później później pięćdziesiąt złotych wysłał i chciał, żeby o nim film zrobić. I jeszcze później wysłał na drugiej części streama, bo w połowie był przerwany stream po prostu.
Chłopak jestem młody, trzydzieści lat skończyłem, siedzę sobie na wsi, skromne biedę życie, małe gospodarstwo, to ekologiczne, gąsiorów mam dwadzieścia, wino w nich pyszne.
No, drugie pięćdziesiąt złotych wysłał, później trzy złote wysłał, a jeszcze zanim wysłał trzy złote, to jeszcze inny moderator w ogóle. No, najpierw yy, bez, bez powodu i innych mutował i tak dalej,
Taki ładne panie, tracę czas na nich, przez to na traktorze siedzę i dzień cały muszę grzebać w ziemi, nawet w poniedziałek.
że niby spam. I jeszcze dostał, jeszcze dał im muta, blokady, ukrywał użytkowników yy, u Adesiaka. Jak się a ten cały Adesiak wkurzył, jak mu nie zabrał yy, tego
Mam osiołka, wszystkim się podoba, ciężkiej roboty ciężko go dać szkoda. Dbam o niego bardziej niż o własne zdrowie, leję mu supero, sam zaś wino żłopię.
moderatora, jak nie dostał chłop bana, to ło! Gdzie mogę to najlepiej sprzedać? Na stacji, dobra, jedziemy. Wytłumaczę wam po drodze. Później yy, dał mu prawdopodobnie unsuba. To wszyscy poszli, cały stream poszedł od tego moderatora, yy, który już później nie był moderatorem, że tego on się chyba strefa, yy, strefa nazywał.
Ze mnie niezły, wszystko porozbieram, gorzej z poskładaniem, bo to grubszy temat. Coś tam też pospawać, mogę ciąć szlifierką, mogę drzewo dziabać.
No, strefa P V P, chyba tak mi się zdaje. I każdy go zgłaszał, każdy mu łapki w dół dawał, zostawiał, tyle miał filmów, tyle miał shortów. Ludzie, co tam się nie działo.
Młody rolnik, wszystkie nosem kręcą, widzę swe gąsiory.
A skończyło się, moi drodzy, na tym,
Dla mnie najważniejsza Dalsza ich hodowla, dobra gąsiorów pilnować.
Że został zwyczajnie bana. Nie, nie tyle co bana, co po prostu YouTube po prostu mu prawie wszystkie filmiki pousuwał. Yy, dlaczego? Bo tu jest najlepsze. Każdy dawał po prostu zgłoszenia masowe u niego. Kurde, co tam się nie działo. Finalnie mu zostało tylko kilka filmików z gierkami dla dzieci.
Pane panie, proszę pod filmikiem.
Po prostu było to coś pięknego, coś cudownego. Dobra. Wracamy. Zaraz opróżnimy kombajn. To sobie skręcimy. A i ja dam ze dwa shorty z chłopem. Dobra. Kombajn pusty.
Chłopak jestem młody, trzydzieści lat skończyłem, siedzę sobie na wsi, skromne wiedę życie, małe gospodarstwo proekologiczne, gąsiorów mam dwadzieścia, wino w nich przepyszne.
Dobra. Jak kombajn pusty. No panie Wiesiu. Dlaczego nie jest zakultywowane to pole? Dobra, pięknie. Pojedziemy do Młodzież zaraz.
Lubię dyskoteki, ładne, miłe panie, papierkową kasę tracę często na nie, przez to na traktorze siedzę i dzień cały muszę grzebać w ziemi, nawet w poniedziałek.
Kurna, znowu cięcie, dobra. Zobaczymy, ile nam zostanie rzepaczku, jak tą przyczepę załaduję. Statystyki. Dobra. Nie ma co, wysypujemy wszystko. Nie będziemy się zadłużać. A zresztą kasy mam wystarczająco, żeby po prostu jakoś y, dożyć do następnych zbiorów.
Ciągnik mam esioka, wszystkim się podoba, do lekkiej roboty ciężką go dać szkoda, dbam o niego bardziej niż o własne zdrowie, superol, zapchać wino żłopie.
Dobra. Przejdźmy sobie tu to pole. Jeszcze i będziemy mogli się chyba żegnać. Tak mi się zdaje. W następnym odcinku nie wiem, co moglibyśmy porobić. Ale stój. A to co to, przepraszam bardzo? Imieniny u cioci? Bierz siewnik i zapieprzaj yy, po tym polu
Mechanik ze mnie niezły, wszystko porozbieram, gorzej z poskładaniem, bo to grubszy temat.
yy, z pszenicą.
Umiem w elektrodzie coś tam też pospawać, wolę ciąć szlifierką, no i drzewo dziabać.
Tak, bo teraz będziemy się siali pszenicę. W najbliższych odcinkach po prostu dowiemy się dlaczego.
Prawda, nie było co dzisiaj co robić za bardzo, ale było o czym opowiadać. Więc nie ściemniaj, panie, tylko przejdź to pole.
Jestem młody rolnik, ciągle szukam żony. Wszystkie nosem kręcą, widząc me kąsiory.
Pięknie.
Dla mnie najważniejsza dalsza ich hodowla.
To pole sobie oblecimy też.
Dobra żona musi kąsiorów pilnować.
Będziemy mogli się po prostu żegnać tyle. Będę musiał jeszcze przepatrzyć ten film przed renderowaniem. Czy nie ma, no, jakichś szumów, jakiegoś nie wiadomo czego. Bo chcę, żeby ten film do dobrze wypadł. Finalnie. Bo ostatnio są z tym, że tak powiem, problemy. O kurde, ale, ale będzie montażu. Tyle cięcia.
Zainteresowane panie proszone są o kontakt pod filmikiem w opisie mail.
Kurde. Tyle spawania. No nic. Jakoś to przebolę. Cofniemy sobie. No i dalej. Został nam kawałeczek pola. Nakręcimy. Pojedziemy troszkę dalej.
Chłopak jestem młody, trzydzieści lat skończyłem, siedzę sobie na wsi, skromne wiedzie życie, małe gospodarstwo proekologiczne, kąsiorów mam dwadzieścia, wino w nich przepyszne.
Dobra. Wszystko idzie zgodnie z, z planem. I teraz chyba będzie ostatni przejazd. Tak mi się wydaje. Albo i nie. No cóż, chyba będzie finalnie dobrze.
Lubię dyskoteki, ładne, miłe panie, papierowe pracę, tracę często na nie, przez to na traktorze siedzę i dzień cały, muszę grzebać w ziemi, nawet w poniedziałek.
A jak nie, to nie będzie za dobrze. Ten, ten co ciągnikiem jeszcze się pieprzy. Zaraz zabiorę mu ten traktor. Albo pług mu zabiorę. Oj, silnik mu zabiorę. Powinien poznaniakiem yy, siać, a nie Wadersztatem.
Ciągnik mam esioka, wszystkim się podoba, do lekkiej roboty ciężką go dać szkoda.
No. Ty czekaj, aż y, po prostu będzie skoszone zboże.
Dbam o niego bardziej niż o własne zdrowie, leję mu superol, sam zaś wino żłopię.
To sobie y, snopki pozbierasz. Tutaj zaś y, damy ro robotę panu Wiesiowi tym ciągnikiem. I możemy się powoli, że tak powiem, no po prostu żegnać. Bardzo mi było z wami siedzieć tutaj, ale cześć.
Mechanik ze mnie niezły, wszystko porozbieram.